Witam wszystkich moich widzów. Chciałbym się przedstawić. Mam na imię Rafał i mam taką zagrodę. Tu chodzi sobie kurka Silka, kogucik. A tu jest moja zagroda z kurkami. dwadzieścia dwie kurki i jeden kogucik. Kurki to są rosy, a kogucik, hmm, jakiś tam kogucik. Muszę zamknąć, żeby nie uciekły. Trochę mają tutaj błoto, ale nie ma się co dziwić po tych deszczach. A prawdziwa niespodzianka się kryje. O, kurka się wyleguje. Ej, dziewczyny! Co wy? Tutaj. Mam też papuszki. Cztery nimfy i bodajże cztery faliste. A najlepsze co jest tu na dole. Przepióreczki. Prawdopodobnie chińskie. Ciekawe, czy sobie zniosły jajeczko. Dzisiaj pozbierałem jajeczko od tych moich kureczek. Było ich aż dziewiętnaście. No i jest dwudzieste. Trzeba schować, bo kurki zrobią siubdzio dziurki z nim. Tu jest miejscówka dla Jasona. Jajeczko chowamy. Tutaj. O, przyświetlony film. Teraz dobrze by było się pozbyć tych kurek. Kurki! Chodźcie tu ze mną. Cip, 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 cip. Rzucam im kolby kukurydzy. Bardzo im smakują. No i mają tu gruszki. Cip, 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 cip. Spróbujemy je jakoś wywabić. Kurki, kurki. Małe. Ała. Ty mnie tu dziobiesz? Chodź. Cip, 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 cip. No, uciekaj. No, uciekaj. No, ej, ty już nie. Uciekaj. Hop. A, zamknięcie. Specjalistyczne. Kury próbują się tu za wszelką cenę dostać do tych małych.
Tak. O, koledzy, koleżanki też lubią kukuryckę. A co te tutaj? O! Chyba mam jajeczko. O, papuszki wariują. Hej, Pelasia, Rafałka, Baśka. Nie wariujemy. Ten samczyk jest nowy. Oj. O, proszę Państwa. Mamy, mamy jajeczko od przepiórek. Czy mamy tu też drugie? Muszę włączyć latarkę. Tak, proszę Państwa.